Siemka kochani, witam Was wszystkich bardzo, bardzo pięknie. Startujemy, kochani, z kartą dnia. Baran. Kochani, dzisiaj czego się nie chwycicie, będzie dobrze. Macie kartę sukcesu, spełnienia, zadowolenia, zwycięstwa, poczucia tego, że wszystko poszło po Waszej myśli. Więc drogie barany, róbcie dzisiaj na co macie ochotę i cieszcie się z tego, ponieważ wyjdzie Wam wszystko, co chcecie. Byk. <clears throat> Byk dzisiaj, słuchajcie, zapał, energia, duża dawka, powiedziałabym, myśli bardzo ognistych w Waszych głowach. Zwróćcie uwagę nawet na to, co tutaj się na tej karcie dzieje. Więc moi drodzy, gdzieś ta energia, gdzieś ten impet, gdzieś ten ogień w Was dzisiaj bardzo mocno podąży. Przede wszystkim to jest również karta czegoś zupełnie nowego, coś naprawdę ekscytującego w Waszym życiu. Więc no, może tego typu myśli na jakieś nowe doznania byki dzisiaj sobie odnajdą. Bliźnięta. Bliźnięta, kochani, dzisiaj albo będą się biły z jakimiś myślami, będą się z czymś szarpać sami wewnętrznie. Względnie, moi drodzy, możecie się dzisiaj z kimś pokłócić, możecie dzisiaj walczyć na argumenty, tak? Nie, bo ja mam rację, nie, bo ty tam, Zenek, masz rację. No nieważne, ale w każdym bądź razie może dojść, kochani, dzisiaj do jakiejś lekko zaognionej sytuacji, czyli jakiejś, powiedzmy, no kłótni, jakiejś, powiedzmy, szarpania się nerwowego tutaj, tak? Więc też tym samym, moi drodzy, no bliźnięta dzisiaj oczywiście będą w takim troszeczkę stanie gotowania się. Bliźniak, bliźniak, no to rak. Rak dzisiaj uczy się cierpliwości, kochani. Raki dzisiaj zwyczajnie muszą poczekać za czymś, bo coś po prostu musi dojrzeć. Albo wy, albo jakaś sytuacja, albo ktoś, <clears throat> albo po prostu czekacie za czymś i w tym momencie trzeba będzie poczekać. Karta radzi między innymi, żeby nie przyspieszać pewnych spraw, które muszą swoje odczekać. Lwy. Lew dzisiaj bardzo mocno skupiony na myśleniu, na analizowaniu, na planowaniu, na jakiejś sytuacji, która wymaga głębokiego przemyślenia, kochani. Możecie troszeczkę być dzisiaj zdystansowani od ludzi, możecie troszeczkę wiać chłodem, taką sytuacją, w której stary, sorry, ale jestem dzisiaj bardzo zajęty, tak? A więc tego typu historie. Uważajmy też na jakieś bardzo wredne kobiety obok siebie, drogie lwy, ponieważ możecie z takową się styknąć, która troszeczkę będzie miała cięty język. Panna. Panna dzisiaj, kochani, w karcie cesarza, a więc zadzieramy nosek, moje kochane panienki. Możecie dzisiaj poczuwać się, że jesteście po prostu, wiecie, na piedestale i wy tutaj rządzicie wszystkim i każdym. To taka bardziej troszeczkę kąśliwa, powiedzmy, weryfikacja tej karty, ale oczywiście również, kochani, wy, które wiecie o tym, że w dniu dzisiejszym być może musicie podejmować jakieś decyzje, musicie coś bardzo głęboko przemyśleć, będzie to bardzo ważkie dla was, bo cesarz zawsze zna rangę tego, tak, że co powie, to musi to być naprawdę głęboko przemyślane. Względnie jest to karta osobowa, czyli można przedstawiać tutaj również kogoś, tak, ale kogoś istotnego, typu szef, ojciec, nie wiem, lekarz, jakaś osoba, z którą będziecie mieć dzisiaj kontakt i ona będzie dla was naprawdę bardzo kluczowa. No to co uwagi? <clears throat> Waga, moi drodzy, dzisiaj w ruchu, dzisiaj się może sporo dziać. Nie mówię o tym, że będziecie się przemieszczać, aczkolwiek pewnie co niektóre wagi będą i tutaj pokazuje się ta sytuacja, w której powiedzmy te podróżowanie dzisiaj będzie miało jakieś znaczenie, duże przemieszczanie się, ale moi drodzy, uwagi mogą też ruszyć pewne sprawy ostro do przodu. <clears throat> Nie wiem jakie, ale w każdym bądź razie może coś ruszyć nagle z miejsca. Waga zechce na przykład coś przyspieszyć, waga zechce pognać konia i krótko mówiąc po prostu pognać do przodu. Czyli jakiś impuls, jakieś przyspieszenie, coś rusza z kopyta, kochane drogie wagi, albo to wy macie ochotę przyspieszyć pewne rzeczy, na które powiedzmy dzisiaj <clears throat> zwrócicie uwagę, bądź te, na które są po prostu dla was ogromnie istotne. Skorpion. Skorpion dzisiaj, kochani, w gotowości do patrzenia w przyszłość. To jest taka sytuacja, w której wy wyczekujecie za czymś i jesteście gotowe na to, żeby coś zrobić. Może nie możecie się za czymś doczekać, może już po prostu dzisiaj będziecie snuć marzenia o czymś, co ma miejsce się wydarzyć i krótko mówiąc już jesteście w takich blokach startowych i po prostu tupczecie nogami. Kiedy, kiedy, kiedy? Już mam ochotę, już chcę to zrobić. <laughs> No tupczcie, tupczcie. Tupotajcie nogami. Dobra. <clears throat> Teraz strzelec. Zapracowany. Dzisiaj strzelec będzie się nad czymś mocno skupiał, będzie nad czymś pracował. Kochani, niekoniecznie sprawy zawodowe. Mamy wakacje, oczywiście mogą takie być strzelcy, które są w tej chwili na wakacjach i niekoniecznie będą skupiać się na sprawach zawodowych, ale mogą skupiać się na czymś, nad czym chcą, tak? Czyli nad czymś, żeby coś dopracować, żeby coś opracować, żeby w pewien sposób czegoś dokonać. I krótko mówiąc, praca nad czymś, <clears throat> nad swoimi wytyczonymi rzeczami, które w danym momencie strzelec chce, nad którymi chce się skupić, tak? Krótko mówiąc. A więc praca, praca, praca <clears throat> i jeszcze raz praca. Może nawet nad samym sobą. Koziorożec. <clears throat> Przepraszam. Koziorożec, kochani, dzisiaj... Koziorożec dzisiaj, przepraszam Was, troszeczkę się zacięłam. Pustelnik, a więc taka karta, gdzie koziorożec ma ochotę troszeczkę odizolować się od ludzi, troszeczkę odizolować się od wszystkiego innego, po prostu wyciszyć się. Nie mam ochoty dzisiaj na gwar, na koleżanki, na kolegów, na wszystko inne. Muszę troszeczkę pomyśleć, pokontemplować, troszeczkę pomedytować, przemyśleć pewne sprawy. Co niektóre mogą się czuć samotne, tak, koziorożce, a więc nie to, że same ze swojej własnej woli się odsuną, ale może też tak być, że odczują tą samotność na własnej skórze, moi drodzy. Też taka sytuacja może tutaj skądś płynąć. Jakaś mądra rada od bardzo starszej, bardzo, bardzo starej osoby, <clears throat> która może też do Was dzisiaj wpłynąć, bo jakaś no, starsza od Was, tak, to mam na myśli, którą warto wysłuchać, moi drodzy. Więc tutaj też nie odrzucajmy czasami słów ludzi doświadczonych przez życie i ludzi, powiedzmy, którzy no, już mają jakąś swoją mądrość.
Wodnik. <clears throat> Wodnik, karta cesarzowej, karta obfitości, moi drodzy, karta płodności, karta dobrobytu, karta tego, że czujemy się dobrze i komfortowo, że wszystko idzie po waszej myśli, moje drogie wodniki. Karta matki, być może też również <clears throat> pokazywać sytuację, w której u co niektórych wodników matka będzie miała dzisiaj przeogromny wpływ, moje kochane, i krótko mówiąc, dzisiaj z nią będziecie mieć jakieś styczności. Karta płodności, więc te z Was, które tutaj jakby chcą, że tak powiem, potomka, <clears throat> mają do tego dzisiaj odpowiednie, że tak powiem, kartę, aby o tym albo rozmawiać, albo nawet wręcz przejść od słów do czynów. Ryba. Ryba dzisiaj, kochani, jakaś porażka, jakaś taka sytuacja, w której może się coś Wam nie powieść, może coś nie pójść tak, jakbyście sobie tego życzyli czy chcieli. Pięć mieczy to jest karta właśnie porażki, to jest taka karta, gdzie po prostu aż nas boli głowa od pieprzenia jakiegoś głupiego. Krótko mówiąc, może się tak zdarzyć, że ktoś niespodziewanie wbije Wam przysłowiowy nóż w plecy albo zachowa się w taki sposób, innymi słowy, czego się nawet nie spodziewaliście, moi drodzy. Więc dzisiaj taki troszeczkę dzień bojowy, bardzo mocno, kochani, u ryb. A ja, kochani, życzę Wam cudownego dnia. <clears throat> Buziaki.